Czego udało Ci się podczas tej konferencji dowiedzieć?
Na pewno podczas konferencji udało mi się dowiedzieć, co warto, w co warto zainwestować w naszej firmie, żeby wprowadzić prewencję, żeby wprowadzić zapobieganie awariom, żeby wcześniej planować wymianę jakichś tam elementów i tak dalej. Z czego warto skorzystać. Bardzo wartościowe, wartościowe wiedza na temat czujników, na temat opomiarowania. Oczywiście oferty, bardzo fajna oferta, jeżeli chodzi o dobór różnych przekładni, czy tam całych komponentów i tak dalej. Bardzo fajna strona internetowa, która została fajnie przedstawiona. Także naprawdę na, na duży plus.
Czy to jest taka konferencja, którą byś polecił swoim kolegom z pracy?
Zdecydowanie poleciłem kolegom w pracy. Mam nadzieję, że uda się większą ilością od nas z firmy przyjechać tutaj i na kolejne konferencje, żeby też chłopaki zobaczyli to, co zobaczyliśmy my.
Czy możesz jeszcze przedstawić, podać firmę, którą, z której przyjechałeś?
Oczywiście, nazywam się Dawid Staszczyk, przyjechałem z Łodzi, z firmy Superdrop.